struktury zmieniać i być może dokonywać także pewnych weryfikacji tych planów, które powstały za naszych czasów. Ale jednocześnie trzeba jednak te plany w dalszym ciągu realizować. One w wielkiej mierze nie są realizowane i tutaj te uzasadnienia, które mogą być w tej chwili przedstawiane, ja nie będę o nich mówił, bo ja nie słyszałem, żeby gdzieś publicznie przedstawiane, więc też nie jest to moja rola, ale te uzasadnienia muszą być traktowane jako pewne wyzwanie techniczne w naszych relacjach na przykład ze Stanami Zjednoczonymi, z producentami tych rodzajów broni, ale w żadnym wypadku to nie może oznaczać, żeby te plany były odrzucane. To wszystko razem tworzy taki trudny bardzo zespół zadań. No i chciałem tutaj, chociaż robię to z przykrością, no, wyrazić przeświadczenie, że obecny rząd na pewno jest niezdolny do tego, żeby tego rodzaju trudną akcję, bardzo trudną akcję podjąć.
Kolejna redakcja, rozumiem, że ostatnie pytanie, tak? Bardzo proszę.
Tak jest. Dzień dobry, Michał Tosz, Polska Agencja Prasowa. Chciałbym wrócić jeszcze do głównego tematu dokumentu opublikowanego m.in. przez pana Brejzę. We wtorek miała miejsce konferencja posłów Prawa i Sprawiedliwości i tam poseł Przemysław Czarnek przedstawił dokumenty świadczące na korzyść Karola Nawrockiego. Wczoraj prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych poinformował o wszczęciu postępowania w tej sprawie ujawnienia danych osobowych dwóch osób, w tym Jerzego Rzet. Więc dwa pytania mam w związku z tym, jak państwo się odniosą do tego postępowania i czy UODO też będzie adresatem państwa zawiadomienia, tak samo jak prokuratura i OBWE. Dziękuję.
No, tą sprawę będziemy musieli jeszcze rozważyć. To nazwisko no, było jednak powszechnie znane, więc ja nie sądzę, żeby można było w tej chwili w tej sprawie podejmować postępowanie. To sądzę jest jednak jeden z tych chwytów, który jest stosowany po to, żeby no, zablokować naszą kontrakcję wobec tej ohydy, która się w tej chwili dzieje. A powtarzam, no, to rzeczywiście w dużej mierze jest wokół, w wielkiej mierze właściwie, decydującej mierze jest wokół tego pana rzecz i w związku z tym no, próba jakby jego ukrycia jest no, być może z punktu widzenia tych, którzy prowadzą tą kampanię, potrzebna, uzasadniona, ale tak bym to w tej chwili interpretował.
Rozumiem, że pytań więcej nie ma. Bardzo Państwu dziękuję za obecność. Dziękuję Panie Premierze.